Cześć, mówi Paweł z Czystej Herbaty. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o pewnym doświadczeniu związanym z shupuerem Gongtingiem, czyli takim puerem, który jest zrobiony z bardzo drobnych li- liści. No do tego stopnia, że jeżeli miałem ciastko herbaciane i ono było sprasowane, to nie potrzebowałem żadnego noża, żeby je otwierać, tylko po prostu w rękach aż się kruszyło. Każdy listek ładnie odchodził, więc bardzo przyjemna herbata, jeżeli chodzi o formę przygotowania. No i miałem całe ciastko. No i piłem tą herbatę zazwyczaj rano z, z żoną, bo, nie, bo żona pije właściwie tylko shupuery, a innych rzeczy, innych herbat, które ja pijam, ona nie pija, więc w ramach takiego porannego pobudzenia czasami sobie robimy właśnie taką herbatę. No i tak codziennie robiłem tą herbatę i ona była po prostu płytka, była taka nijaka i nawet moja żona zauważyła, że no wiesz, ta herbata taka trochę płytsza jest niż te poprzednie, które zazwyczaj robiłeś. No okej. No ale tak już zbliżałem się do końca tego ciastka i za każdym razem parzyłem tą herbatę, no tak dość nieuważnie, po prostu wrzucając do małego dzbanka, zalewając wodą, prawda, nie zastanawiałem się za bardzo, czy ona już jest obudzona, czy nie jest, jak długo ją parzyć, tylko po prostu przelewałem tak, jak mi się wydawało, że już pewnie będzie zaparzone, to przelewam. I już zbliżając się już do końca tego ciastka, zrobiłem sobie takie postanowienie, że usiądę i przez dwadzieścia do trzydziestu minut po prostu zrobię sobie taką sesję, gdzie wezmę jednak gajwan i skupię się tylko i wyłącznie na, na tej herbacie, na tym, żeby wydobyć z niej wszystkie, wszystkie jej walory. I co się okazało? Że po takim no, uważnym parzeniu, bez żadnego stopera, bez tam jakiegoś mierzenia ilości gram i temperatury wody i tak dalej, po prostu wziąłem wrzątek, tyle herbaty, ile mi się wydawało za słuszne i obserwowałem ją w trakcie parzenia bardzo uważnie. No to okazało się, że ona ma ciało, ma pełnię, tylko trzeba ją uważnie przyrządzić, uważnie zaparzyć. No i to był dla mnie taki, taki sygnał odnośnie tego, jak ważne jest po pierwsze budzenie odpowiedniej herbaty, a po drugie no dostosowanie parzenia do rodzaju herbaty, czy tam konkretnej nawet herbaty, bo w danym rodzaju może być, mogą być herbaty, które będą super się spisywały w takim parzeniu nieuważnym i takie, które będzie trzeba jednak bardzo uważnie parzyć, żeby uzyskać z nich tą pełnię, czy ten, te wszystkie walory, które możemy z nich wydobyć. No i rzecz w tym, że te drobne listki przy takim e, typowym budzeniu one, jak wydaje mi się, że po pierwsze trochę traciły, że ja wypłukiwałem już część tych składników pożądanych w trakcie takiego typowego budzenia, gdzie dwa razy budzisz tam około piętnaście dwadzieścia sekund. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że one bardzo szybko uwalniały wszystkie składniki w pierwszych dwóch, trzech parzeniach i potem już nie, nie, nie parzyły się tak jak na przykład szupuery, które są zbudowane z większych liści, mocniej sfermentowane. Je można parzyć po dziesięć piętnaście razy, a w tym wypadku było zupełnie inaczej. I to powodowało, że w takim typowym parzeniu czajniczkowym no ta herbata po prostu wychodziła słabo. Ale jeżeli wziąłem gajwan i przy, przyłożyłem się do tego, żeby sprawdzić, dobra, już powoli te liście zaczynają się otwierać, już widzę, że barwa naparu zaczyna się tworzyć, no to wtedy zupełnie inaczej ta herbata, czas parzenia jakby był zupełnie inny niż, niż przeciętnego szupuera. No i to się udało, ale próbowałem jeszcze dwa razy to powtórzyć i dwa razy już potem mi się nie udało tego dokonać, żeby uzyskać aż taki efekt, takiej pełni. Także tutaj, jeżeli chodzi o, o, samą, o samo parzenie, no to niestety wychodzi na to, że jest to trudno powtarzalne przy niektórych herbatach. Są herbaty takie, które na przykład ulongi wysokogórskie z Tajwanu, takie śliszany, które miałem, które po prostu parzyłem byle jak, jakkolwiek, zalewając wrzątkiem, trzymając ile się chce. One nie miały w ogóle goryczki, w ogóle cierpkości, sama słodycz, pełnia, niezależnie właściwie od formy parzenia. I są też takie herbaty właśnie jak ta, które wymagają bardzo dużej uwagi. Mimo że shupuery są uważane za herbaty, które są proste w parzeniu. I zdecydowanie większość taka jest, ale w tym wypadku było inaczej. I wydaje mi się, że tutaj była najważniejsza kwestia obudzenia tych liści, żeby nie za długo je budzić, ale jednocześnie, żeby ten proces był nie, nie, nie za krótki, żeby one rzeczywiście w tym pierwszym, drugim parzeniu, żeby było jak najbardziej efektywne, żeby nie uwolnić za dużo składników już przy, podczas budzenia, ale jednocześnie już tą herbatę pobudzić do tego, żeby ona zaczęła uwalniać to, co jest dla mnie istotne. Czyli to jest budzenie. Ale jest jeszcze jedna kwestia, która mi się rzuciła, przynajmniej rzuciła się moim zmysłom i która wydaje mi się, że jest istotna, to jest kwestia rytmu tej herbaty. Bo w gajwan czy czajnik, czy szczególnie gliniany czajnik zupełnie inaczej trzymają ciepło i parzenie z, na, z parzenia na parzenie Ta, wydaje mi się, że ciepło ma duże znaczenie, jeżeli chodzi o, o samo parzenie. Jeżeli my zalejemy taki gajwan, który już zbyt ostygł wodą, to, to, to parzenie już nie będzie na przykład tak efektywne, przynajmniej w tym wypadku, przy tym szupuerze, jak wtedy, gdybym zalał tą, te liście ponownie przy tym drugim, trzecim parzeniu, kiedy gajwan jeszcze jest w miarę ciepły. I to powoduje, że można przy takich delikatniejszych herbatach zgubić ich właśnie walory. I teraz największa trudność w tym wszystkim, czyli mamy dwie kwestie. Pierwsza to jest kwestia budzenia tej herbaty, a druga to jest kwestia rytmu, czyli w jaką, z jaką częstotliwością powinniśmy tą herbatę zalewać. Na przykład szęgi niektóre, guszu kiedyś miałem z, z, od Farmer Leaf, to był ich Gulan. To pamiętam, że dzień później, nawet po, po tym jak zrobiłem sobie cztery pięć parzeń i po dwunastu ponad godzinach, jak one stały, jeszcze raz je zaparzyłem, to była świetna herbata, ale większość herbaty, herbat, jeżeli my zalejemy po dwóch, trzech godzinach ponownie będziemy chcieli zrobić parzenie, no to już będzie wypłukana, już to nie będzie tak działać. Potem jeszcze to guszu jeszcze yy, gotowałem w garnku i też było całkiem ciekawe i, i fajnie smakowało. Więc każda herbata ma swój rytm jakby. I to, to zależy od wielu czynników. Ważne jest to, żebyśmy mniej więcej wyczuli tą herbatę. Dlatego, dlatego to parzenie uważne, jeżeli mamy nową herbatę, wydaje mi się niezwykle istotne, szczególnie na początku, bo wtedy możemy uchwycić, czy ta herbata, w, w jakiej ona jest kondycji, w jakiej ona jest formie, jak, jaka jest jej ta istota, co możemy z niej uzyskać. Bo jeżeli na przykład ja zrobiłbym to parzenie w, momencie, w momencie, w którym zostałoby mi już resztka, ostatnie siedem gram tej herbaty z tego całego ciastka, to możliwe, żebym nie trafił. Nie udałoby mi się uzyskać tego efektu, więc jeżeli mamy nową herbatę, albo jeżeli kupujemy próbki po dwadzieścia do dwudziestu pięciu gram, to war-, warto by było sobie zrobić te pierwsze, nie jedno parzenie, ale te pierwsze trzy do pięciu sesji, może w ten sposób, takie, które będą w miarę uważne, takie, w których poświęcimy tej herbacie przynajmniej te dwadzieścia minut, bo może się okazać, że za tym dopiero piątym, za tą piątą sesją, piątym razem, kiedy usiądziemy do tej herbaty, kiedy nam zostanie ostatnie kilka gram tej próbki, dopiero wtedy uzyskamy ten efekt, który ta herbata może nam dać. I więc jest to bardzo płynne. Nie ma tu jednoznaczności, nie ma tutaj żadnej apteki, nie można uzyskać tego samego efektu za każdym razem. Wilgotność powietrza w pomieszczeniu jest inna, temperatura w pomieszczeniu jest inna, inna jest temperatura trochę wody, inna może być mineralizacja wody. Nasze kilka czasami sekund zbyt długiego budzenia herbaty może już spowodować, że to pierwsze i drugie parzenie już nie uzyskają tej pełni i potem już też jej nie będzie.
Lub odwrotnie, jeżeli za, nie, obudzimy za krótko, będziemy ją budzić, no to może się okazać, że ona przez cały ten okres parzenia, przez kilka parzeń nie uzyska już tego efektu. I to samo z, tą, z tym rytmem. Jeżeli my, może się okazać, że pierwsze parzenie będzie fajne, pozostałe już nie będą, ponieważ rytm będzie zaburzony. Będziemy za szybko ją parzyć nawet. Lub właśnie za wolno, pozwolimy naczyniu na tyle ostygnąć, że nie będzie już tego efektu. No, także to było takie specyficzne doświadczenie, bo ja to mniej więcej wiedziałem wcześniej, zauważałem, to się, to się jakby czuję trochę, ale nie wiedziałem, że aż to może mieć takie znaczenie i ta herbata mi to pokazała, że niektóre herbaty wymagają tej uważności o wiele bardziej i że jest to e, takie, no, mm, to jest niby drobnostka, a jednak daje duże różnice, bo tak jak mówię, przez trzysta pięćdziesiąt gram tej herbaty tylko pięć gram były takie wow i się okazało, że ta herbata ma ten potencjał, tylko że ja wcześniej go nie potrafiłem wykorzystać i później też nie udało mi się, jeszcze ostatnie dwie sesje, które robiłem, takie uważniejsze, też nie, nie dały tych samych rezultatów. Także jestem ciekaw, czy wy mieliście też takie doświadczenia z jakąś herbatą i właśnie interesuje mnie to, jaka to była, jaka to jest herbata, ponieważ w tym wypadku shu pu'er no, jest zaskakujący. Zielona herbata już prędzej, prawda? Jakieś czarna herbata o bardzo drobnych liściach też byłaby, mm, można by podejrzewać, że może się w ten sposób zachować, ale nie właśnie ta herbata, o której ja tutaj mówię. No, także takie zaskoczenie i, i, i właśnie tym zaskoczeniem i tym doświadczeniem chciałem się z Wami podzielić, bo może się ono właśnie komuś przydać, komuś, kto może kupił herbatę, kupił w większej ilości i jest z niej niezadowolony. Może to jest kwestia właśnie tego, że trzeba podejść do niej w inny sposób. Do zobaczenia.